Hej, witajcie, z tej strony Gilathiss, zapraszam was bardzo serdecznie na kolejny odcinek z gry Roblox. Moi drodzy, dzisiaj będziemy budować i budować nie byle co, będziemy na początku oczywiście zaczynać od budowy tego, co jest od nas wymagane do budowy. Będziemy dzisiaj klonować się, ale nie klonować byle jak, będziemy klonować się świetnie, perfekcyjnie, szybko i jak tylko się da. O, proszę bardzo, tutaj jestem ja, ja miecznik, proszę bardzo, poziom pierwszy. Bar- Okej, wyszedł sobie w międzyczasie. Niech będzie. Dostajemy też pieniążki, jak widzicie, w międzyczasie. E, tutaj mamy kolektor, który możemy kupić chyba za piętnaście, proszę bardzo, kolejny kolektor. I on sobie wychodzi i będzie walczył z innymi wspaniałymi przeciwnikami na tej wspaniałej mapie. Co prawda nie wiem, czemu niektórzy tam stoją, czemu niektórzy mają łuki i stoją w miejscu, ale to już nie jest moja kwestia jakby totalnie. Więc kupimy sobie kolejnego Swordsmana, jeśli tylko gra nam pozwoli, bo potrzebujemy trochę pieniędzy. Co mniej więcej dziesięć sekund podobno dostajemy te pieniądze, żebyśmy mogli kupować te baraki czy inne rzeczy. Możemy też zobaczyć, co możemy w ogóle kupić, żeby było ciekawego. Możemy kupić, też zabić inne klony. Okej, możemy też kupić inwazję. Super tego, super troopsy za sto procent obrażeń, sto procent zdrowia. Okej. Możemy też kupić trochę coinów. Wiecie co? Kupmy sobie trochę coinów. Jak najbardziej. Myślę, że to będzie całkiem okej. Jeśli chodzi o nasz y, progres, to myślę, będzie całkiem przyjemnie. Więc kupimy sobie Swordsman, Swordsman, Archers. O, tam jest kurde więcej tych łuczników. <laughs> Czasami po angielsku, czasami po polsku. Raz tak, raz siak. E, nie wiem, co te kolektory do końca mi dają, szczerze mówiąc, ale kupimy sobie więcej, skoro i tak kosztują mało. O kurde, one teraz ładnie dają. Dobra, to kupimy sobie więcej jeszcze kolektorów, bo one będą na bank potrzebne. Nie wiem, czy kolektory mi tutaj dają więcej pieniędzy niż yy, to, co powiedzmy robią tamci moi i tak tam sobie walczą. O kurde, dużo tych kolektorów jest. Dobra, to w sumie to wygląda, jakby był jeszcze maksymalnie właśnie jeden rząd, więc kupimy sobie to od razu wszystko. Niech to będzie. Yy, bardzo ładnie. Nie wiem, czy to mi się, będą mi się szybciej generowały moje jednostki, ale widzę, że no idą całkiem szybko. Więc spoczko, bardzo mi się to podoba. Teraz kupimy sobie jeszcze Shieldmanów, czyli będziemy sobie tutaj e, tworzyli... A, myślałem, że barracks, a to barrels, czyli... <laughs> czyli nie baraki, tylko zupełnie coś innego. O, tutaj aż zaczynamy Shieldmanów budować. Niech będzie dwa tysiące, cztery i pół tysiąca. Kurde, trochę to jest. Ale są też bardzo tanie rzeczy, jak jakieś płotki, jakieś kamienie runiczne czy inne rzeczy. Takie bardzo wyglądowe. I tak strasznie pusto się tu wydaje, szczerze mówiąc. Mogę to kupić. A, tu są, tu są tego! Wizards. O kurde, za tysiąc siedemset już kosztują. Troszeczkę tego jest, szczerze mówiąc. Kupimy sobie te rzeczy na, na froncie, co prawda w teorii nie powinienem potrzebować tego. Katapulty można kupić za trzydzieści tysięcy. Okej. Dobra, teraz już tam nikt nie wejdzie, jak tylko oczywiście okaże się, że, że mój internet umarł. Zgadłem? Prawda? Zgadłem. Tak. Dobra, wszystko dobrze załadowało, więc możemy jak najbardziej kontynuować. Możemy kupić też stajnie jakieś. Nie wiem, co prawda, po co mi te stajnie.
Horse mount? W sensie będą korzystać z koni moi, czy... Czy nie? O, siema. Czemu masz miecza, ja nie mam miecza? I czemu biegasz mi po bazie? Jakby chciałbym się do dowiedzieć troszeczkę, ale no. To jest kolejna kwestia. Nie wiem też, czemu tam coś mogę budować. Mogę kupić zamek, mogę kupić po prostu most i przejdę tu. Okej. Wizard. Dobra, możemy Shieldman Upgrader kupić. Możemy Archer Upgrader, Swordman Upgrader. To jest... A, jeszcze są tego rycerze. Dobra, jak kupię plus pięć procent im to daje. Nie jest to zbyt wiele, ale zawsze jest to coś, nie? Nie będziemy tutaj narzekać w tej kwestii. Dobrze, kupujemy sobie y, naszych wspaniałych y, magów. sześć tysięcy kosztują kolejni magowie. Dobra, no to troszeczkę pieniędzy jest, szczerze mówiąc, do zbierania. Jeśli chodzi o Swordsman Kill, pięćdziesiąt. Dobra, a czy ja mogę w ogóle dostać jakiś swój na przykład Control Clones? Move to me. O, aha, czyli mogę w ten sposób. Myślałem, że mogę wejść po prostu w ich ciało jakby. A, to jest Combat Off, mogę sobie też włączyć. To w sumie powinienem chyba to zrobić, żeby trochę pieniędzy zarobić. Dobra, mamy y, tych jeszcze kolesi zrobionych. Tutaj są giganci. Giant. dziesięć tysięcy. <laughs> To nie jest mało. To nie jest ani trochę mało, szczerze mówiąc. Yy, a czy jest coś, co moglibyśmy w sklepie jeszcze dostać, szczerze mówiąc? Yy, przywołaj inwazję. Czy to jest inwazja moich jakby ludzi? Dobra, zobaczmy. Czy to jest inwazja moich ludzi, czy to nie jest inwazja? Dobra, kupione. Dobra, jest inwazja, trochę ich tam leci. To jakiś król w ogóle lata. Kto to, kto to ma być w ogóle? O! Okej, zostałem pocięty w sekundę. Night kill! O kur... A, czyli oni korzystają z tych koni! Okej. Czy on strzela z czegoś? O kurde. Dobra, pocięty! Jest! Coś za to... siedem tysięcy nagle mamy. Mhm. Dobra, czemu ty masz... Aha, bo to jest mój ma... <laughs> Mówię, czemu on ma czapkę? Mówię, co jest? Dobra, idziemy łuczników załatwiać. Łucznicy są najłatwiejsi do zrobienia. Aha, to się w ogóle bardzo dziwnie wchodzi. Angry N P C. Angry N P C. Dobra, idziemy na tego łucznika. Dobra. A! Mało zdrowia, mało zdrowia. Łuczników zabijemy sobie. Magów też. Siema. Ale oni się tu tłuką. Ja też się wbijam. O, zginąłem. <laughs> Ale zarobiliśmy coś pieniędzy. Dobra, to jest okej. To jest okej. Można cokolwiek z tym zrobić. Skoro moi już tu są, to wydaje mi się, że powinniśmy zainwestować. <gasps> Tu jeszcze jest rycerze. Dobra, giganta na razie. Robimy giganta. Gigant będzie też w stanie cokolwiek robić. W sensie cokolwiek dużego. Tu jest tylko pięćset za tych. Buy Demonologist. O kurde, jakieś balony. Tu jest więcej tych jednostek. Ja się nie spodziewałem tego. Czy ja dostanę w ogóle tak, żeby mieć pięćset? Mam. Aha, i tu są rycerze za tysiąc pięćset. Dobra, wiecie co? Myślę, że powinniśmy sobie jeszcze zakupić trochę pieniędzy, bo inaczej będziemy tutaj średnio stać z tym wszystkim. Na razie mam nadzieję, czy idzie mu jakiś... Czy to jest, to jest ten gigant? To jest gigant! No dobra, to trochę się zawiodłem, szczerze mówiąc. <laughs> Myślałem, że gigant będzie naprawdę gigantem. Ale no. Dobra, mamy Knight's Hat. Um, Hat? Hat. <laughs> Cokolwiek. Dobra, co teraz powinienem kupić? Kup, mogę kupić katapultę. A nie mogę kupić katapulty, muszę kupić chyba... Mogłem kupić katapultę. Po co mi ta katapulta? Nie mam bladego pojęcia, ale niech będzie. Dobra, gdzie mam kupić kolejne jednostki? Czy one będą gdzieś z tyłu? Stone Island Bridge. O kurde, całą wyspę możemy... Mam dwa tysiące już. No to dobra inwestycja, szczerze mówiąc. Możemy kupić zamek, możemy kupić upgradery. Nie wiem, czy to jest jakikolwiek większy sens, szczerze mówiąc, po pięćset, po dwieście pięćdziesiąt coinów tutaj na razie ładować w to wszystko. Balloon upgrader, demon... To jakby upgradery chyba nas totalnie nie interesują w chwili obecnej. To jest moje jakieś takie podejście. Tutaj mamy całkiem ok, wszystko rozbudowane, więc teraz tylko pójść i, i zarobić tak naprawdę. Yy, włączyć sobie tego. Noobs are invading, defeat the ultimate noob. Aha! On, on mnie tylko dotknął. Czemu moi w ogóle tu stoją? O co tu chodzi? Control clones. Move to me, all clones. A dobra, idą jednak. Dobra, idziemy załatwiać. Nooby tylko mnie dotykają. I to jest koniec. I, i, i to tyle. Dobra, combat on. Tam jest jakiś giga noob. Proszę go za... Nie no, to jest jakaś masakra, przecież nie da się tu z nimi nic zrobić. Ja w nich strzelam i nic sobie z tego nawet nie robią. <laughs> W sensie strzelam, uderzam mieczem może bardziej. Bardziej uderzam mieczem. A co to jest do kupienia? Tyrant, co to jest Tyrant? dwadzieścia pięć tysięcy? Co to są za piece? Do czego to jest? Crate dropper, o kurde. I co to mi generuje kasę? Use the grab tool to pick up the... Czemu zostałem wyrzucony z własnej bazy? Czy ktoś mi wytłumaczy ten fenomen? Bo jakby ja nie rozumiem. Dobra, kupimy konia drugiego, żeby mogli na koniach jeździć. Ale dlaczego zostałem z własnej bazy wyrzucony? To jest naprawdę bardzo dziwne. Czyli tutaj jest bramka, tam jeszcze będzie coś do kupienia. Dobra, jeszcze chciałem. E, pick up crate and put it in the furnace. Okej. Jakbym miał go podnieść niby? <laughs> Jakby... A, tu jest grab. Dobra, aha, w ten sposób. Aha, i po prostu czym lepsza skrzynka, tym lepsze pieniądze będą. I tu mogę dostawać po stówce jeszcze za każdym razem. Aha, okej. Jakby no, jest to jakaś mechanika przynajmniej, że można było dodatkowo zarabiać. Co prawda, zakładam, że można byłoby zrobić też tak, o. Czyli bardzo upośledzenie. Jakbym dostał legendarną skrzynkę, dostałbym dziesięć tysięcy. Na razie dostaję drewniane. <laughs> To nie jest zbyt dużo. No i moi tam nie za dużo też robią. Nie mogę... Aha, dobra. Ścięło się chyba przez moment. Nie mogę dostać jakiejś naprawdę dobrej skrzynki, bo te skrzynki, które teraz dostaję, są raczej słabe, szczerze mówiąc. I mogę tylko jedną naraz podnosić. W sensie jest dodatkowy zarobek, mogę cokolwiek z tym tutaj tak naprawdę robić, a, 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 ale nie dostaję tutaj zbyt wiele, bo sto to, to, to nie jest jakaś taka duża liczba. Tym bardziej, że do odblokowania jeszcze potrzeba dużej ilości pieniędzy, tego wszystkiego.
Co tam jest w ogóle? To jest jakiś zielony klocek. Nie wiem, czy on... Chyba jak to kupię, to to się rozwali te drzwi i będę mógł tutaj to robić. Dobra, łucznicy się na razie ogarniają, inne rzeczy się ogarniają. Nie wiem, co prawda, czemu nie robimy nic. Nie robimy prawie żadnego progresu, bo nie zarabiam prawie nic. Ale to już kolejna kwestia. Zastanawiam się, może ten zamek kupić? W sensie ten zamek nie da mi zbyt wiele. Coś tu się dziwnego jeszcze działo w tym momencie. Ale no, tam w ogóle te nuby łażą wielkie. Przecież oni łażą na te nuby i tylko od nich giną. Idą sobie po konie czy po coś. Nub tylko ich załatwia. No dobra, włączmy sobie w takim razie combat. Chwila, miecz. Okej. Dobra, co, coś jestem w stanie pokonać. Cokolwiek. Bekoniarz. Dobra, żegnaj bekoniarz. Nie chce mi się za nim ganiać, kurde, biega jak... <laughs> Nie no, mini nuby są O P! Halo, ja potrzebuję innych rzeczy. Tutaj ten mega noob jest, kurde, taki... <laughs> Nawet go uderzyć nie zdążyłem. Moi łucznicy sobie stoją, gapią się na niego. <laughs> Co on robi? On tu miażdży wszystkich. Dobra, już to tyle, nie wiem. Me- mega nooba bym chciał chętnie pokonać, żeby dostać pieniądze. Co prawda fajnie, że siedzi u mnie przy bazie, ale no. Może ta katapulta by się przydała za trzydzieści tysięcy albo to działa, ale e, nie jestem chyba w stanie tego zrobić. Halo, gigant? Czy ty gigant idziesz? Dobra, gi- mój gigant idzie, uwaga, będzie walka gigantów. Jest mega noob i mój gigant. Co prawda uważam, że on nic nie zrobi. O, mega noob kill! tysiąc! Nice! Ha! Nie spodziewałeś się tego. Nikt się tego nie spodziewał. Archer kill sześćdziesiąt. Nie no, wcześniej przyszliśmy tak ładnie, udało nam się tutaj porobić rzeczy. Ultimate noob. Dobra, ciachamy. Ciachamy. Dobra, jest. Shield. Dobra, tutaj nikogo nie załatwię. Idziemy na Bekona. Bekon ma tutaj łuczników i maga, który nic nie robi na razie. Dobra. Łucznicy jacyś podstawowi, do widzenia. Dziękuję za pieniądze. Idą kolejni. O kurde, chyba Ultimate Noob się wkurzył. <laughs> O kurde. <laughs> Jak rzuca nimi. Witam, witam. To teraz na tych idę w takim razie, skoro ci się odblokowali. O dobra, załatwił mnie jakiś bot. <laughs> Ale siedem i pół tysiąca mam. Poproszę do mojej bazy. Teraz jestem w stanie tak naprawdę kupić przejście dalej. I to jest najważniejsze, bo te upgradery to upgrade... Nie wiem, czy widzieliście jego twarz, ale była co najmniej dziwna. Co najmniej. Możemy kupić wyspę. A, i tu jest ten Demonologist. I tak to są tylko płotki jakieś do kupienia. Tysiąc, jedenaście i pół tysiąca de- Demonologist. O, i tu jest w ogóle jakaś kopalnia złota. A, i tu już jest tyle. Czyli tak naprawdę w tym momencie czekamy na pieniądze, żeby cokolwiek zrobić. Jest jakiś swordsman skill. E, czyli tego możemy jeszcze kupić, chyba jeszcze jedna osoba była. Nie wiem, jak tutaj ta kopalnia złota będzie wyglądała.
Czy ja za to dostaję pieniądze? W sensie wygląda, jakbym dostawał za to złoto. Ale czy dostaję za to złoto? Ciężko stwierdzić. Lampek na pewno nie będę kupował. Ten Demonologist jest za jedenaście tysięcy. I najgorsze jest w sumie w tym wszystkim to, że gra tak naprawdę nie dodaje mi tych pieniędzy tutaj. A jeden, jeden tego, pieniądze razy... Mogłem to bardziej kupić. Co jest? Aha, jakieś tam złe klony, okej. Czyli tu mógłbym zrobić pieniądze razy dwa. I to byłoby najsensowniejsze. No dobra, zróbmy to w takim razie. Zrobiłem, dostałem Giant Kill. No dobra, niech będzie, poproszę w takim razie tego V I P a. Mam nadzieję, że dostanę to rzeczywiście te pieniądze razy dwa. Co to jest? Angry N P C. Eee, a to jakieś in... Aha, bo to jakaś inna osoba sobie zakupiła chyba. Okej, rozumiem wszystko. Niech będzie. O, dostałem trzysta, jakby to bardzo mi pasuje. Bardzo mi to pasuje, szczerze mówiąc. E, zastanawiam się, co tam jeszcze powinienem kupić, bo tam na początku jest wszystko kupione. Może tą kopalnię powinienem rozwinąć, czy może rzeczywiście powinienem na nich uzbierać, żeby byli jacyś sensowniejsi. Ciężko mi stwierdzić, jakby kopalnia brzmi na dobry pomysł, ale czy będzie to dobry pomysł? Ciężko stwierdzić. Dark Elixir Collector. O kurde, tu jeszcze jest coś. To będzie jakiś ultra, mega ostatni potwór do biegania, w sensie zanim on dojdzie stąd do początku mapy, to potrwa rok, ale to już kolejna kwestia. Jest coś za cicho. O, właśnie chciałem powiedzieć. Dobra, trochę uzbierałem pieniędzy i możemy kupić Demonologist, który nie wiem szczerze mówiąc co będzie robił. Tu jeszcze jest Sorcerer. O kurde, kolejny mag tak naprawdę. Mhm, czyli to aż tam musimy iść, na sam koniec totalnie. Na totalnie, totalnie sam koniec. Dobra, możemy też kupić jakieś tutaj rzeczy, żeby te... A drabina... A balony tam można kupić. Dobra, wszystko jasne. Jak ten Demonologist wygląda w ogóle? Aha, po prostu ma <laughs> czapkę i bombę, okej. No, prościej się nie dało, że tak to określę. Bardzo spoko, dobra. Teraz mamy balon za cztery tysiące, tam jest Balloon Station. I to jest Mountain Base. Dobra, to na razie nie chcemy. Na razie zbieramy na balony i będziemy wysyłać zaraz balony. W sensie to jest dopiero odblokowanie. Okej, udało mi się to odblokować, ale jak balony są za sześćdziesiąt pięć tysięcy, to muszą być... Może są silne, ale rzeczywiście kosztują troszeczkę. Więc jeszcze zobaczymy, ile kosztuje Sorcerer. czterdzieści pięć tysięcy. To jest jakaś totalna masakra, jeśli chodzi o to. Biorąc pod uwagę to, jak powoli w ogóle generują się te pieniądze, bo ja naprawdę myślę, że teraz na tym razy dwa to będzie jakaś ogromna różnica, że ja zobaczę tutaj jakieś potężne statystyki rosnące, coś, że rzeczywiście te pieniądze lecą, a to, to, to tak nie działa, jak, jak o to chodzi. Dobra, to jest Knight's Hat, tego nie musimy robić, yy, czyli tak naprawdę w sumie odblokowaliśmy wszystko. Jeśli chodzi o to, to są tylko upgradery, można je kupić, wiadomo, to są takie tam pierdołki, jeśli chodzi o to, o, bo są po prostu upgradery, które mo-, gdzie możemy wydać pieniądze, żeby cokolwiek zrobić. Tu na froncie nie ma już chyba nic do kupienia I M O. Oni tutaj, widzę, że tutaj jakieś armie są prowadzone, kurde, całe. Dobra, my tu strzelamy. Włączamy sobie to.
Tniemy to wszystkich tych. O kurde, nie udało się. <laughs> Ale bardzo ładnie, że mi to podprowadził pod samą bazę w sumie. To jest bardzo miłe z jego strony. Moi to sobie tutaj teraz idą. On jego tam sobie tnie. Ja mogę sobie pociąć jego tu innych, yy, powiedzmy, magów. To jest chyba ten sorcerer cały. Dużo zdrowia ma. Pokonam go w końcu, czy on nie, nie żyje? No nawet nie ma nad nim napisu. Ciężko mi stwierdzić. Dobra, to jest kolejny swordsman. I te, a, tego, tego wystarczy tylko dotknąć. Okej, zrozumiałem. Ale idziemy, idziemy. Nie poddajemy się. No i to tyle. A nie, mogę go dalej ciąć. <laughs> Nie wiem, kto to jest. Czy to jest ten... Kto to może być? To nie jest Demonologist. Ja nie wiem, może on ma jakieś rycerze ulepszonych jakoś strasznie. Kombat. No, mogę włączyć? A, znowu się ścięło. No ta, to moje szczęście. Dobra, także jesteśmy, wróciliśmy, jesteśmy na innym serwerze. No i jak widzicie, pieniądze powoli się zbierają, ale żeby szczerze mówiąc uzbierać na cokolwiek więcej, to jest naprawdę totalna masakra. Uzbieraliśmy tego Demonologista, tam jest ten Sorcerer za czterdzieści pięć tysięcy i tam nic więcej nie ma do kupienia. Jeśli chodzi o to, to tutaj e, zakupiłem już również e, to, czyli możemy kupić Battle Balloon za sto dwadzieścia pięć tysięcy. Tutaj tak to po prostu wygląda, taki kawałeczek tylko dokupiłem, <laughs> nic więcej tu nie ma, szczerze mówiąc. Jeśli chodzi o samą górę, kupiłem również zamek, który kosztował sześć tysięcy i nagle okazało się, że na przykład, żeby kupić kuszę, muszę wydać sto tysięcy, różdżkę trzysta pięćdziesiąt, jakiś trójząb sto pięćdziesiąt, młotek dwieście pięćdziesiąt, więc jest to bardzo, bardzo dużo, jeśli chodzi o to. I jeśli chcecie zobaczyć, jak to wszystko wygląda, to polecam pograć w gierkę, link zostawiam w opisie, a póki co dziękuję serdecznie za oglądanie, trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, no i cześć!